Dziś mamy K W V trzy. No, można tu podejrzeć B M W E dziewięćdziesiąt, E dziewięćdziesiąt dwa, E dziewięćdziesiąt trzy. No, ogólnie płyta podłogowa E dziewięćdziesiąt, czyli <clears throat> tak samo też będzie wyglądał gwint do E osiemdziesiąt siedem, E osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt osiem i tak dalej. Tutaj mamy zestawik tak zwany cool <laughs> toolkit, czyli papierki, instrukcje plus klucze. Coolkit w sumie też dobra nazwa. No dobra, to w tą stronę było. No i zacznijmy od przednich kolumn. E, oczywiście jak to K W, czyli mamy nierdzewkę w inoksie, mm, kolumny gwintowane, e, nakrętka z tworzywa, wzmocniona tam stalą w środku i ten gruby, e, skok gwintu plus kontra imbusikiem. E, regulacja odbicia od góry w amortyzatorze i tutaj regulacja dobicia od dołu. K W V trzy, czyli mamy no powiedzmy tak zwaną podwójną regulację twardości, czyli odbicia osobno i dobicia osobno. Tutaj w tym drugim amortyzatorze będzie tak samo. Mm, jako że jest to V trzy, również tylne amortyzatory są w nierdzewce, e, w inoksie zwał jak zwał, tak? I tu też mamy, no może zdejmę tą tasiemkę, jak już, o ile mi pozwoli się zdjąć tak rę-, ręką. No moment, bo się nie chce pozwolić zdjąć. O, teraz poszło. No i tutaj mamy też w tłoczysku do pokręcenia małym imbusikiem regulacja odbicia i od dołu amortyzatora regulacja dobicia. Tutaj charakterystyczny ten trzpień dolny w tych modelach B M W do mocowania, e, tylnego amortyzatora. Drugi amortyzator taki sam oczywiście, tylny. I pozostają nam tylne sprę-, sprężyny i regulacje.
Nie mamy nic, regulacje będą tutaj, ok. Dobra, więc mamy regulacje, które idą w tych modelach u góry na sprężynę, tak? Także sprężyna tylna z regulacją w tym aucie wygląda w ten sposób. Postawię tak, żeby się nie wywróciło i druga sztuka sprężyny na tył i regulacja tylna. I mamy V trzy w inoxie do B M W. No i tyle. Na razie zapraszamy. Cześć.